Justyna Wasilewska zachwyciła w Heweliuszu. Niewiele osób wie, że jej ukochana również jest sławna. Justyna Wasilewska zachwyca w nowym, emocjonującym serialu Heweliusz. Aktorka wciela się w rolę kobiety, która w katastrofie promu traci najbliższych i musi walczyć o przetrwanie. W rozmowach z mediami dzieli się nie tylko refleksjami nad postacią, ale też opowiada o swoim życiu prywatnym i relacjach, które są dla niej najważniejsze. Heweliusz, rola Justyny Wasilewskiej i dramatyczna historia. Heweliusz w reżyserii Jana Holoubka opowiada o katastrofie promu, który czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zatonął podczas gwałtownego sztormu na Bałtyku. To największa tragedia w historii powojennej żeglugi cywilnej w Polsce, której konsekwencje były odczuwalne latami w sądowych sporach dotyczących przyczyn katastrofy. W serialu większość postaci, poza kapitanem promu, Borys Szyc, i wdową po kapitanie, Magdalena Różczka, jest fikcyjna, a wątki kilku osób często łączone są w jedną postać. Justyna Wasilewska wciela się w wdowę po kierowcy tira, Anetę Kaczkowską. Aktorka tłumaczyła w rozmowie z Paplife. Najbardziej pociągające i zarazem wzruszające w mojej bohaterce było dla mnie to, że ona jest uosobieniem tych wszystkich ludzi, którzy w dramatycznych sytuacjach są zdani na samych siebie. Aneta Kaczkowska nie dostaje wsparcia ani od systemu, ani od ludzi naokoło. Obserwujemy jej samotne zmagania, aby utrzymać się na powierzchni po tragedii, wyprzedawanie rzeczy w lombardach, i tak dalej. Poruszająca jest też przewrotność tej bohaterki. Jest prostą osobą, ale mimo tragicznej wręcz sytuacji nie daje się wcisnąć w układy. Ma w sobie imperatyw, żeby walczyć o sprawiedliwość, albo o prawdę poza tymi wszystkimi układami. Role, które zbudowały karierę Wasilewskiej. Justyna Wasilewska ma na swoim koncie liczne znakomite kreacje filmowe i teatralne. Zagrała między innymi w produkcjach takich jak Serce Miłości, Sztuka Kochania, Ikar, Legenda Mietka Kosza, a także w serialach Krucjata i Zachowaj Spokój.
Aktorka była nominowana do Paszportu Polityki, a za rolę w spektaklu Cząstki Kobiety otrzymała wyróżnienie miesięcznika Teatr oraz nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym Boska Komedia w Krakowie. Jej kariera teatralna i filmowa pokazała wszechstronność i ogromny talent aktorski, który teraz w pełni wykorzystuje w Heweliuszu. A co wiadomo o życiu prywatnym aktorki? Okazuje się, że jej codzienność znacznie odbiega od tego, czego spodziewała się większość fanów.